Ale na co to patrzysz?
Pani ma to na co dzień, a my od święta, nie? Ale będzie pani tutaj na tej trasie jeździć?
O, co to jest
Będę.
O, to się czasami spotkamy.
O! Ale nie taki pociąg, to pociąg to dzisiaj nie jeździ.
Dzisiaj? A tak na co dzień?
To mama jest.
Tam niezwykłe.
Nie, nie, 57. Raz w tygodniu.
Już po ciemku wracam, chyba że mi się znudzi i busem wrócę. Chciałem to oświetlenie peronu zobaczyć.
No. A o której masz następny?
18:30 tylko dzisiaj jest jeden pociąg. Dwa pociągi dziennie są, sobota, niedziela.
A, bo tak, sobota jeden.
Ale będą, za tydzień będą już 3, a w tygodniu 6.
A od poniedziałku do piątku więcej.
Od poniedziałku do piątku.
Ty, a co myślisz o tym radnym, co dojeżdża za 5 ósma do Kaliskiej?
A nie kojarzę.
Porażka, nie? Patrzyłeś na rozkład?
Nie kojarzę.
6:30 chyba dwie masz z Łowicza.
A.
7:55 jest w Łodzi Kaliskiej, ty.
To czyli nie zdążę.
Kto do pracy zdąży, nie?
Właśnie, na ósmą nie ma. Tu jest źle ułożony Tak, coś ktoś tam poruszał na tym forum to.
Paranoja, nie? Ty, jakby to zrobili chociaż... Zazwyczaj jeszcze się pewnie spóźni parę minut, nie?
No.
Na początku. Jakby to zrobili za 20 ósma w Łodzi. Za 15 ósma. No to wiesz, jeszcze, nie?
A tutaj można reklamy przy torach umieszczać, żeby tego, czy sprzedam, czy co.
A. Ty, a ten drugi tor, co to jest? Glinnik.
Minianka jakaś jest.
Glinnik.
A.
Ale tam będzie trzeci. To ja już patrzyłem. Wysiądziemy zaraz w Glinnik, no. No, Glinnik trzeci.
Też odmalowali linię, ale nie wiem, dlaczego na przedmieściu peron pierwszy nie został odmalowany, chyba nieczynny jest, ale taki dobry jest. I lampy wymienili tego, ale linii nie namalowali.
Glinnik to jest, czy Smardzew? Sprzedaż biletów PKP.
To jest nawet zdjęcie chyba na forum było. Widziałem. Się
Że było.
Może zlikwidowali Glinnik.
Co, ale kurczę, jechałem tu rano jakoś. Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tak samo głupota, dwa perony. Nie lepiej zrobić jeden środkowy? Kiedyś gdzieś też czytałem.
Będę musiał do tego filmu muzykę podłożyć, kurde. O, energetyka coś tu robi.
Za dużo gadamy.
Tak, tam były takie prywatne rzeczy, się rozmawiali, takie osobiste. Bo taki jest, że za bardzo może rozczulam się nad sobą adres. Trakcję poprawiają.
Widziałeś, że prawie na każdym przejeździe służba stała?
Właśnie widziałem.
Największym? Widziałeś?
No.
Bali się, nie?
To znaczy, widzę właśnie na Katarzynowie dzisiaj tutaj w Łowiczu ten za przedmieściem pierwszy przejazd obstawili. Bo do tej pory był nieczynny. Może tak...
PNI?
PNI.
Co to jest PNI?
To jest wykonawca tego toru. PNI, Przedsiębiorstwo Naprawy Infrastruktury.
A.
Mają bazę w Łowiczu przy stacji Przedmieście.
Tak?
Tak, tam jest taka ta baza, co widziałeś, te dźwigary, takie te suwnice, to jest baza tak, to jest baza PNI.
To jest ich? Ale oni nie są gdzieś tam z Mińska Mazowieckiego?
Znaczy oni są tam z Warszawy, ta firma jest, ale tu wzięli przetarg, bo to ze względu właśnie na tą bazę, mają tutaj najbliżej, najtańszy koszty dojazdu sprzętem do torów, najbliżej, oni ale walczyli wręcz o to, żeby ten kontrakt wygrać na to.
No właśnie. Aha. Ciekawe, kiedy będą robić, mówię dalej. Bo to jeszcze można z pół godziny urwać z tego szlaku spokojnie.
Tak, tutaj mówię, że za dużo tych zwolnień jest.
Zobacz, zwolnienia, kolejny przejazd.
A tutaj akurat, tutaj dużego zwolnienia nie było akurat, no to ciekawe.
Ale wiesz co, trochę puścił gaz.
No. Ale są przejazdy, gdzie prawie do zera zwalnia.
No zobacz, już hamuje. Mówię ci, najgorszy jest ten odcinek tutaj.
Ja lubię też taką jesień fotografować.
Jezu, to jest moja najlepsza pora roku.
Tu jeszcze te ukształtowanie terenu, te wzgórza.
A tu będziemy zaraz przyjeżdżali, będzie Glinnik Wieś, nowa stacja, nie? Kojarzysz?
Tak.
Patrz, tutaj jest, tu będzie Glinnik Wieś, dokładnie tutaj, w tym miejscu.
Znaczy mieli to właśnie słyszałem coś.
Przy przejeździe, w tym miejscu będzie Glinnik Wieś.
Tak.
Tam po drugiej stronie my zajmiemy działkę gdzieś. Już będzie widać. Ale powiem ci tak, ludzie stoją, zdjęcia robią. Super.
No ja jestem miłośnik kolei, to też mówię, może trzeba to uświetlić, dobrze, jeszcze za darmo, to oszczędziłem 8,50, tak mi 17 zł zapłacił w obie strony.
O.
Jeszcze jest promocja, jak się z kimś jedzie, to tam 1 plus 2 plus 3, coś takiego.
Ja bardzo często rowerem jeździłem, bo przez wakacje był za darmo, później do końca września był za złotówkę, nie? Rower.
A to w kolejach mazowieckich było za darmo przez wakacje też.
A w przewozach też za darmo.
Nie, też chyba, ale coś słyszałem o złotówce, a za darmo to nawet nie wiedziałem.
A złotówkę było przez wakacje, znaczy za darmo było przez wakacje, a złotówkę było do końca września.
A właśnie.
A teraz dzisiaj jest pierwszy?
Tak, 1 październik.
No to już normalnie 4,50 za rower, nie?
No właśnie.
Tak ja z żoną jadę dwa rowery 9 zł, no daj spokój.
A dzieci już są, czy nie?
Nie. Chciałbym już mieć, ale...
Znaczy ja nie mam cierpliwości do dzieci. Nie chciałbym po prostu krzywdzić.
Ale widziałeś, że tylko jest ten jeden przedział rowerowy? Tutaj nie ma. Z tyłu. Szkoda.
No to słońce przechodzi tutaj.
Swędów? Nie, zwalniam. Który to dobrze zrób fotkę.
Marce.
Zobacz, jak to wygląda.
Ale no to będą musieli to przebudować, to zburzyć najlepiej.
Wiesz co, zburzą to na pewno.
Wiatę jakąś postawią nową.
Wiatr. Zobacz, jak odmalowano.
I to sama krawędź.
Na łuku stoi, zrób zdjęcie. Dasz radę?
Ojej, za komuną to kiedyś to było to fajne, bo tutaj ta górka była dla narciarzy.
Będzie. Nie wszystko naraz.
Pewnie, że tak, zgadza się.
Zrobią.
Ale ciekawe jest, jakie też szynobusy wprowadzą, jak ta łódzka kolej aglomeracyjna powstanie.
Nie wiem, elfy najprawdopodobniej.
A.
Ale żeby to było, jest sieć trakcyjna, to nie powinny być spalinowe moim zdaniem.
Zależy, kto wygra przetarg. No nie, nie będzie, na pewno nie będzie spalinowy.
No nie, nie powinny w ten czas być, nie. Bo ja byłem jak to z Białegostoku jechałem, ale gdzie to do Giżycka? No to tam też są te...
Kurde.
<clears throat> Ale tam to są trambusy, bo rzeczywiście, bo z tego ze spalinowe, bo nie ma sieci.
A zobaczcie... Zobaczcie, jakie fajne góreczki. A co się stało, powiedzcie mi, z tymi z rybkami? Słyszałem, że gdzieś w Białymstoku jeżdżą.
A jak jeszcze 4 lata temu, właśnie 5 lat temu to połączenie było, to ten Akatus jeździł tutaj, na tej trasie.
Na tej?
Tak.
Naprawdę?
Na zniszczonym torowisku jeździł Akatus. Mam zdjęcia jeszcze.
Ja.
Kolega zrobił tu teraz, też jedzie dzisiaj teraz z aparatem, też robił. Ostatni kurs niby miał być 8 grudnia 2006 roku, a to jeszcze na kilka, ale już później całkowicie od 2007 roku już całkowicie były zawieszone. Do dzisiaj. Szkoda, że wcześniej tych torów nie zrobili, jak był remont trasy ze Skierniewic do Łodzi.
A no tak.
Aż się prosiło, żeby to zrobić.
Zgadza się.
O, tu już widać jakiś zabudów, pewnie Zgierz już.
Żeby 2,5 godziny do Warszawy jechać.
No teraz będą pociągi do Warszawy też tutaj Elki jeździć.
Tutaj, nie?
No ma, tak, mają tak.
Tak.
Ale za długo.
15.
Słuchajcie, mimo wszystko do Łowicza ile jest 10 km? Półtorej godziny, za długo.
A to Elką troszkę szybciej, bo nie będzie zatrzymań na tych stałych przystankach.
No będziesz miał Głowno, Stryków Głowno, Łowicz, tak?
Tak. Podstacja jest zasilająca.
Chyba że te do Warszawy jak będą puszczać, to...
O, u nas zrobili strefę ekonomiczną w Łowiczu i już brakuje energii elektrycznej, żeby zasilić. Bo 2 lata się zejdzie z budową nowej linii energetycznej od GPZ-u.
Tak?
Aha.
Jest ten Baumit powstał, teraz Chemipak, taka fabryka środków czystości. No i już musi od Baumitu pożyczać energię, moc, a bo już nie można, kolejnej firmy nie będą mogli już, nie będą mocy po prostu wystarczającej, bo to słaba linia jest. Taka afera wyszła ostatnio.
Drogi tam robią, przebudowują.
No w gazecie nawet napisali, że z Łodzi do Zgierza pociąg jedzie pół godziny.
Ale tam nie było nic robione, dopiero będzie.
No, no. I dlatego jak to...
Poczekajmy chwilę. Będzie łódzka kolej aglomeracyjna, to będziemy
No.
A
zapieprzać.
A, no to się zgadza.
mają później tą linię do Kutna robić, tą 16 chyba.
Też, tak.
A, to też jest porażka.
Też tam mają.
Ale powiedz im, po co robić linię do Kutna, jak można dobrze, dobrze zrobić tą do Łowicza i jest też do kolei.
Tam nawet nie wiem, czy nie był pomysł, żeby drugi tor dobudować, czy inny przebieg tej trasy, coś tam słyszałem takiego, nie wiem. A tu jest fajny, piękny widok, o.
A, tak.
A czy będzie zapotrzebowanie na to?
Ile to działek jest, coś o Smardzewie właśnie, a nie, to Zgierz już.
Nie, teraz do Zgierza dojeżdżamy.
Nie, to już jest Zgierz.
Tak, bo to już widzę, zabudowania konkretne są.
No. Tak, to już.
Znaczy ja do Zgierza sfilmowałem trasę niby w listopadzie zeszłego roku z kolegą, czy w grudniu nawet.
O, a tam jest ta druga, co na Grotniki idzie. Jest, to.
A, no to...
No. Za tu będą przechodzić.
Tak, to ja jechałem kiedyś właśnie na Grotniki.
Czyli na Kutno.
Grotniki na Kutno.
Raz tylko jechałem tam.
Tak.
A pamiętam jak Zgierz 83...
Przez Ozorków,
Ja pamiętam remont dachu, remont przystanków w Zgierzu był w 82 roku i teraz w tym roku to znowu.
Łęczyce. O! O, teraz się zaczynają to łączyć. No, łączyć.
Tak, bo to jest...
Tam sobie nie.
No.
A to jest tylko jeden tor.
To taki miłośnik kolei Gaz F15, jakiś młody chłopak.
Tak. W Jedlicach jest, jak to w Jedlicach, potem, ojej.
O, zobaczcie, drewno jeszcze, podkłady.
Tak, zgadza.
Porażka. O, i się zaczyna. I 20 na godzinę.
No.
No to rozjazdy akurat mam.
A, on będzie tak już do... Trochę przyspieszy może. Teraz jesteśmy w
No tędy to już nie...
Ta jest ulica Długa.
Zgierzu, Długa.
No, Zgierz łączy Łagiewniki.
Ulica Długa.
Łagiewniki.
Tak, Zgierz, Łagiewniki albo Strychów, nie?
No to informacja o projekcie remontu.
Albo Strychów, tak. No.
Facet aż kiwa. Ale dworzec ładnie w Zgierzu zrobili, nie?
Ale bowiem ja pamiętam jako dziecko, może ile miałem, 7 lat, 6-7 lat, jak pamiętam poprzedni remont, była dachówka ceramiczna zdjęta i ja się tam dachówką bawiłem, a mama była w szpitalu w Zgierzu, leczyła się.
Aha.
W odwiedziny przyjeżdżałem. Pan wysiada tutaj?
Nie, ja do Łodzi. Na Kalisku.
No trzeba dzisiaj całą trasę przejechać.
Bo na Widzewie Wschodzie mieszkam.
Mówię, że pamiętam poprzedni remont tej stacji w Zgierzu i teraz też widziałem, że był remont z internetu, wiem, że też... I autobusem do szpitala się jechało, pamiętam, to był 82, trzeci rok gdzieś.
Tak, to jest.
Pamiętam, dachówki tutaj były poskładane.
No to rzeczywiście. I w Pabianicach ładnie wygląda.
A to jeszcze był... Tak, ja w Pabianicach też moja mama była w szpitalu, też tam odwiedzałem.
Tak.
To pamiętam, to była taka imitacja, była pomalowana... A tam trzeba nacisnąć.
A, to z tamtej strony. Ja, ale...
A, bo to jest nie ma peronu.
Tak, to tamta.
O. Zgierz to pamiętam, jeździło się tam do Zgierza właśnie.
Mam ten cały program, nie wiem, czy nie mam przy sobie, ale wiem, że w gazecie to cały program. A to idę do sąsiada.
Chociaż jak fajnie kible działa w tych AKM-ach nowych?
Nie, bo to jest bezodpływowy. Można na stacji też srać.
Znaczy obieg zamknięty, nie?
Obieg zamknięty to jest na stacji kosmicznej, ja to mówię. Bo jakby zamknięty, to musiałaby z moczu się odzyskiwać te woda do spłukiwania.
<laughs> Ale słuchaj, jak działa, ty...
Ale... Tak, bo to jest podciśnienie tam.
Musisz to stary nagrać, bo to jest kosmos dopiero.
A ja mam problem właśnie tego rodzaju dziecka, że nie bardzo mogę w pociągu tak się załatwić. Nawet jak mi napiera pęcherz, to nie bardzo.
A?